Dzień dobry. Pewnie już nie możecie się doczekać wakacji, prawda?
To tak jak my.
Ale zanim zaczniemy wakacje, to trzeba przypomnieć, że zaczną się one dopiero po rozdaniu świadectw, czyli od dwudziestego ósmego czerwca.
Czyli przed nami jeszcze sporo czasu spędzenia w szkole.
No, przynajmniej przed niektórymi z nas.
A w tym czasie ostatnia szansa na poprawę ocen na koniec roku.
Pewnie najbardziej zainteresowani będą ci, którym marzy się pasek na świadectwie albo i nagroda.
Ale my przy- przypominamy wszystkim.
Nauczyciele już zaczynają wpisywać do dziennika oceny, jakie przewidują dla nas na koniec roku. Zgadza się? Wiecie o, już o tym?
Mają na to czas do dziewiątego czerwca. Później już tylko tydzień i szesnastego czerwca oceny przewidywane staną się ocenami, które zobaczymy na świadectwie.
Chyba szczególnie zainteresowani powinni być ósmoklasiści, bo to ich ostatnie oceny w szkole podstawowej i z nimi pójdą do wybranych szkół.
Ponieważ zmiana po konferencji nie wchodzi w grę, przypominamy, a może raczej radzimy.
Jeśli już wiecie, jaką ocenę wam nauczyciel zamierza postawić na koniec roku i waszym zdaniem jest ona za niska, to od razu spróbujcie zrobić coś, co pozwoli wam ją podnieść.
Pamiętajcie, to wasze zadanie, a nie nauczyciela.
Nie czekajcie na ostatnią chwilę.
Najlepiej iść do nauczyciela i zapytać się, jaką macie ocenę na koniec roku.
Nie ma gwarancji, że się uda, bo przecież to ocena za cały rok, a nie za jedną prezentację czy odpowiedź, ale warto spróbować.
I nie kierujcie się średnią, jaka wam wycho- wychodzi, bo to tylko jedno z kryteriów, które nauczyciele biorą pod uwagę przy wystawianiu ocen. Nie liczcie tylko na nią.
Tak więc radzimy.
Każdy, kto przewiduje, że skończy rok z zbyt niską oceną, zaczyna dbać o jej podniesienie już teraz, od jutra.
Może się uda.
Powodzenia! Dla szkolnej telewizji.
Nela Buczkowska.
I Filip Jochybek.